Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Icewind Dale. Ja jestem Julius Vandelf. Jak zwykle będę waszym gospodarzem. Mamy lekkie opóźnienie w dźwięku, ale to tylko chwilowe. Zaczynamy naszą rozgrywkę. W ostatnim odcinku wykonaliśmy zadanie dla Arundela w świątyni Zapomnianego Boga. Okazało się, że artefakt Klejnot Serca, po który tam zostaliśmy wysłani, został skradziony przez kapłanów Talony. Talonici to kapłani węży.
No?
W związku z czym jeden z nich, a konkretnie ten, który
Możesz na mnie liczyć.
leżał martwy pokotem w świątyni, miał przy sobie fiolkę z jadem węża. Nierozcieńczonym jadem węża. Arundel, kierując się swoją wiedzą na ten temat, zasugerował, iż ich siedziba może znajdować się niedaleko, biorąc pod uwagę, że jad węża ulega rozkładowi po kilku dniach. Tak swoją drogą mnie zastanawia, skąd on tyle wie. To jest podejrzane. To jest bardzo podejrzane. No i mamy smocze oko na, zaznaczone na mapie. Trzy dni drogi stąd. Dobrze mówię? Dobrze, siedemdziesiąt dwie godziny. Trzy dni drogi stąd, z Kuldahar konkretnie. Tak swoją drogą tutaj macie całą mapkę Doliny Lodowego Wichru. Nie wiem, czy to pokazywałem, czy nie. Chyba nie pokazywałem. A raczej nie omawiałem tego. No dobra.
Trzy dni drogi, a my rozpoczynamy, moi drodzy, drugi rozdział naszej rozgrywki. Naszej przygody. A ja jak zwykle zapomniałem spojrzeć na zegarek. Przypomnijmy, że jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, zaczęliśmy roz-, naszą zabawę. Zaczynamy.
Po całodniowej podróży przez góry otaczające Kuldahar, mała grupa przyszłych bohaterów w końcu stanęła przed turnią, która niczym wieża wznosiła się przy wejściu do Smoczego Oka. Gdzieś w głębi wulkanicznych jaskiń leżał brakujący klejnot serca, a razem z nim być może odpowiedź na to, kto lub co kryło się za niepokojami w Kuldahar.
Rozdział drugi. Nie wiem, czy ja mówiłem już to. Tak od razu? Zostaliśmy strollowani. Dosłownie i w przenośni.
No.
Eee, przerzucajmy się.
Zrobione.
Przerzucamy się, chłopaki i dziewczyny, na...
Stoję na twe rozkazy. Możesz na mnie liczyć.
Twe życzenie?
Mm.
Jestem. Nie ma sprawy.
Zamieniam się w słuch, jak sobie życzysz.
Okej, mała uwaga o trollach w systemie Dungeons and Dragons. E, są to istoty wrażliwe na ogień i z dużą zdolnością regeneracji. Żeby zabić trolla, trzeba go strollować ogniem. Dokładnie tak. Dlatego... Jak to ten czar zaklęcie z jego palców wyższe język płomieni? Płomienie mają długość półtora metra i tworzą przezroczystym czar łuk o kącie sto dwadzieścia stopni. Każda istota z... Dobra. Trzeba będzie nieco o, zreflektować nasze...
Zdolności. Co to jest? Unieruchomienie osoby. Aha. No nieważne.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
Jak mówiłem, trolle są yy,
Tak jest!
odporne na... Znaczy, trolle mają zdolność regener-, regeneracyjną. Trudne słowo. Co tu pisze? Yy, Okej, okay, jeszcze raz. Ta flaga jest niewiarygodnie zniszczona, podarta przez wiatr, choć wygląda na, na to, że kiedyś przedstawiała jakiegoś, jakiś złoty symbol. Kurde. Wyglądała... Wygląda na to, że kiedyś przedstawiała jakiś złoty symbol. To zostały tylko jego wyblakłe pozostałości. Dobra. Okej. A, wiedziałem. Aha, dobra, już pamiętam. Lodowe trolle mają... Yy... Dobrze widzę? Tak. Lodowe trolle... Yy... Lodowych trolli nie trzeba smagać ogniem. Dopiero później pojawią się zwykłe trolle. I, i zimowe trolle, które będą miały właściwości, które opisałem wam przed chwilą.
Czekam.
Ty, zdaje się, masz buławę ognistą. Albo ją dopiero dostaniesz.
Rzeknij tylko słowo.
O kurde, dobra.
Możesz na mnie liczyć.
Idziemy.
Jesteś na mnie gotowy?
Dobra, na razie nie ma, nie ma strachu. Mhm, dostajemy za nie doświadczenia, znaczy, że oni już są na amen. Martwe. Tak. Dobrze.
To co? Wchodzimy, nie? I to będzie jedna z moich ulubionych ścieżek dźwiękowych w grze. Jaszczurce!
Sparty, zajmę się tym.
Co? No?
O cholera!
Oczekuję na twe rozkazy.
Dobra.
Czego chcesz?
W twej krwi wypiorę swą brodę. Tum jest! Łatwizna, goblizna.
Łatwizna, goblizna.
Tutaj jestem. Służba wzywa.
Jestem gotowa.
Rzuć jeszcze raz kamieniem. Mm.
Mogę pomóc?
Mm.
Tak? Cokolwiek tylko powiesz.
To wszystko, na co cię stać?
Hmm? No?
No. Zajmę się tym.
Dobra.
Jestem gotowa, jak zawsze. W rzeczy samej.
Rozłupię cię na pół. Gotowy. Łatwizna, goblizna.
Rozwal swoje tego szamana.
Coś nie tak? Już się robi.
A temu pomóż.
Czas zrobić z nimi porządek.
O.
Stoję w gotowości.
Dobra.
Dobrze.
Zapis. I śpimy.
Na twe rozkazy.
Dobra wiadomo, dobra wiadomość jest taka, że oni przynajmniej zostawiają złoto.
Zajmę się tym.
Płonąca oliwa. O ile pamiętam, to się rzuca jak granat. Po trafieniu w cel szklane naczynie się rozlewa, płonącą oliwę na wszystko w promieniu półtora metra i powoduje... Mhm. To nie jest nic, nic innego jak koktajl Mołotowa. Mamy broń na trole, jednymi słowy. Dobra. <coughs> Kłaczek.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
To mamy jaszczurców. I jaszczuroludzie w uniwersum Forgotten Realms
Do usług? Tak, zrobię to.
Jak mógłbym się przydać?
to dosyć ciekawa
To zostanie zrobione.
W gotowości załatwione.
historia, ponieważ
Jestem. Cała przyjemność po mojej stronie.
ich,
Tak? Zrobione.
Rzeknij tylko, zajmę się tym.
ich pochodzenie...
Nie będzie litości!
O, to była strażnica.
Zwarty i gotowy.
Chcesz czegoś ode mnie?
Wrota śmierci staną dla ciebie otworem.
Tutaj jestem. Możesz na mnie liczyć.
<clears throat> Nie dokończyłem, bo mi przerwała ta banda jaszczurów.
No, zrobi się.
O, fuck.
Och tak, tu jestem.
Rzuć mu pociskiem magicznym.
Wskaż tylko cel.
A ty daj kamienia. Chociaż nie, ty się ulecz.
Dobre wybrałem? Dobre wybrałem. Leczenie średnich ran. Yy,
Zrobię co w mojej mocy.
a ty, panoramiksie, rzuć mu płomień. Płomieniem.
Gotowa na tak.
Wow.
Słyszę. No.
Stoję w gotajmę. Za mną! Aaaa!
Dobra.
Na twe rozkazy.
Kolejna oliwa. Dobra. Wejdźmy do strażnicy. Tutaj e, zajmijmy się łowami, ja wam dokończę to, co chciałem powiedzieć. Generalnie chodziło mi o to, że w e,
Czego chcesz? W porządku.
uniwersum e, <clears throat> uniwersum e, Forgotten Realms, czyli Baldury, Icewindy, Neverwinter Nights, szczególnie w tym ostatnim zostało to dobrze rozwinięte. Jaszczuroludzie mają bardzo ciekawą historię. Mianowicie są oni potomkami rasy tak zwanych pradawnych, czyli istot, które kiedyś... No tak. Istot, które kiedyś e, władały e, zapomnianymi krainami. Jak to nie ma miejsca na dodatkowy ekwipunek? A, tak. Już jest. To ty podniesiesz jej amunicję. E, są potomkami, jak już powiedziałem, e, tak zwanych pradawnych, czyli istot z e, okresu starożytnego, jeszcze przed powstaniem Królestw Elfów. Pierwszych Królestw Elfów. Były to istoty właśnie też jaszczuroludzie. No właściwie to były, to były cywilizowane jaszczuro, jaszczuroludzie, cywilizowani, którzy Jest pełen? Poważnie? Jaszczuro ludzi, którzy byli potomkami... Jaszczuro ludzie są potomkami pradawnych, którzy byli tak naprawdę cywilizowaną rasą jaszczuroludzi i ich yy, tworzyli bardzo, bardzo zaawansowaną
Hmm, dobrze.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji.
cywilizację,
Możesz na mnie liczyć.
<clears throat> która niestety upadła pod wpływem e, głównie wojen, to jakie toczono w, podwówczas ze smokami.
Jestem. Już idę.
Tak z ciekawości. Biegłości, cepy, młoty, wekiery.
No.
E, dobra. E, o czym to ja? Aha, tak, tak. No i pradawni byli tak naprawdę bardzo zaawansowaną cywilizacją, która posiadała tak naprawdę bardzo, bardzo duże imperium na całym terenie zapomnianych krain.
Czekam. Już idę.
Czyli tam Wybrzeże Mieczy, północ, Dolina Lodowego Wichru, tereny południowe. Ale z racji tego, iż toczyły one potężne i duże wojny ze smokami, które w końcu doprowadziły do ich zguby, ich cywilizacja upadła. Co dało miejsce na utworzenie się państwowości społeczeństw, które były niewolone do tej pory przez rasy pradawnych, czyli ludzi, elfy, krasnoludy. No generalnie cały ten wątek, jakbyście byli ciekawi, ja to chyba już mówiłem, jest poruszany w grze Neverwinter Nights.
Rzeknij tylko słowo. Zrobi się.
Podejrzewam, że zostało tam o wiele przedstawione lepiej od tego, jak ja wam to przedstawiłem, bo ja wbrew tego, co się mówi, kiepsko opowiadam. Przynajmniej ja tak uważam. Okej, tu trzeba uważać, bo tu gdzieś będzie król jaszczurców.
Co? No?
Sparty i go dobrze.
Czego chcesz? Już się robi.
Tak?
Słucham. Już się robi.
Czego?
Kostucha już po ciebie idzie.
Tum jest. Nie ma sprawy.
Tutaj jestem. Możesz na mnie liczyć.
Tak? W porządku.
No. Tak jest.
No, tu się trochę złota nachapiemy.
Stoję. Służba wzywa.
O, rany. Dobra. Złoto, złoto.
Na twe rozkazy.
Kolejna pusta grota. Chyba nie. On chyba będzie gdzieś tutaj na środku, ile dobrze pamiętam.
Twe życzenie?
Dobra. Rzuć mu czachę.
Co mam uczynić?
Hmm? No?
Mój miecz jest do... Zrobi się.
Jestem gotowa.
A ty daj kamienia.
Jestem.
A ty możesz jeszcze ten...
Rozumiem.
Tutaj ich wspierać i potem...
Poważnie?
Zamieniam się w słuch.
Kurde, ale...
Oczywiście.
Ciekawe, czy udaje się mi zaflankować ich.
To wszystko, na co cię stać? Gotowy. No.
Rzeknij tylko słowo. Tak jest!
Coś nie tak?
A ty szybko go ulecz.
Do twych usług.
Ty w sumie też możesz się do, przyłączyć do leczenia.
Nie mogę walczyć.
Okej, prześpijmy się.
To zostanie zrobione.
No.
Warty i gotowy. Robi się.
Złoto, złoto. Złoto. A złoto się przyda. Bo po tej misji ja będę chciał kupić yy, jakieś przedmioty magiczne. Może chociaż, chociaż z drugiej strony może... Wiecie co? Zrobimy tak. Ja tutaj zakończę nagrywanie, bo i tak już jest pięćdziesiąt sześć. A wy dajecie mi znać, że też nie chcecie oglądać za długich odcinków. Mimo wszystko ja uważam, że dłuższe odcinki to więcej akcji, ale no... No okej, no rozumiem, nie? Zdaję sobie sprawę, że niektórym może to przeszkadzać. W związku z czym ja tutaj zakończę odcinek. Wrócę się do Kuldahar, porobię zakupy i yy, widzimy się w następnym odcinku. Do następnego, moi drodzy. Ja byłem Julius Vandelf. To było Icewind Dale. I do następnego. Na razie!